Słuchajcie, dla dobra nauki udaj się do Keiry, aby ustalić, co robi na wieży, na Kłonnicy, tak? Dobrze, czyli no wpław to my raczej no słabo, żebyśmy popłynęli, tak? Mamy tutaj za to łódź koło rybaka, który był ukochanym Anabel. No i tutaj do niego teraz po tą łódź się będziemy kierować, tym bardziej, że już mu się ta łódź nie przyda. Więc ruszamy, ruszamy. A ty co?
Zaciągnąć się chcesz, Nordlingu?
No, co mi tutaj patrzysz? Nie podoba mi się to. Dobra, mamy łódź, my z tej łodzi skorzystamy, by dopłynąć do Kłonnicy. Oczywiście jeszcze na Kłonnicy mamy jedną misję dziady, ale to myślę, że jak sobie ukończymy to zadanie. Wiem, że to jest taki malutki haczyk w tym zadaniu. My tutaj możemy stoczyć walkę z Keirą, której ona no niestety no nie, może nie przetrwać. Więc my tego raczej nie chcemy. Nie chcemy stracić sojusznika. Geralt, gdzie ty masz buty? No teraz jeszcze bez butów mi chodzisz. No tak nie może być. Buty, rękawice, one są ci potrzebne. No właśnie. Więc wchodzimy.
Światło jest w wieży, na ostatnim piętrze.
Aha. Chyba nawet nie będziemy musieli wchodzić.
Jak? Znalazłaś, czego szukałaś?
Tak, dziękuję, że pytasz. Jak tam? Wyspałeś się?
Po co ci te papiery?
No przecież, żeby kontynuować przerwane tragiczną śmiercią badania.